No, jesteśmy w Autocaravan Roses i zobaczcie, przed nami Polak jest z przyczepą kupioną smolicz.pl. Tam coś załatwia, także tam też będę musiał pójść. Dojechaliśmy. Zobaczcie, po przyjeździe tutaj płaci się 12 euro za nocleg, ale ja chyba jeszcze dokupię prąd do tego noclegu. Prąd, wodę i WC za 5 euro. O, coś takiego dokupię. Tu nie widziałem takiej opcji, ale na pewno trzeba było się zarejestrować. Więc można to zrobić wcześniej przez internet, a musiałem to zrobić teraz tutaj w tej maszynie. No i tutaj, nie wiem, wybraliśmy 66, ale one są jakieś takie większe, nie wiem czemu. Tą większą, bez sensu. Nie wiem, co to są, nie wiem czemu 66, mi się wydawało, że mi wyświetlił, że to są wolne, dlatego wybrałem 66. No nic, zobaczymy. Słuchajcie, już jest po 22, idę po tym kamper parku. Roses. O, tak tu jest. Stoją kampery. Akurat stanęliśmy koło tego Polaka z przyczepą. Jak będzie nas oglądał, to serdecznie pozdrawiamy. A ja nie kupiłem prądu, także idę jeszcze po prąd. Słuchajcie, dojechaliśmy i chciałem jeszcze tutaj podziękować panu Polakowi, który obok mnie zaparkował, ponieważ zapomniałem swojej karty w tym miejscu, gdzie płaciłem, bankomatowej. I on mi po prostu wziął i ją przyniósł. Także wielkie dzięki. Jeszcze raz jestem bardzo wdzięczny i życzę wam miłego pobytu. Słuchajcie, gotujemy zupę w kamperze, bo tak w ciągu dnia po prostu nam się nie będzie chciało gotować i będzie szkoda czasu, także z rana sobie ugotujemy. Słuchajcie, jestem w tym kamper parku w Roses i wyszło słoneczko, zobaczcie, ale jest chłodno. Jest chłodno, jest rzeźko, ale pokażę wam, jaki jest widok, bo tutaj są małe górki, ale jest widok na zaśnieżone Pireneje. Tutaj sobie stoimy. Jest sporo jeszcze miejsc wolnych. Tutaj są górki, a tutaj, o tutaj, o tutaj, tutaj w oddali, o, widzicie, mamy zaśnieżone szczyty Pirenejów. Zobaczcie, teraz widać dobrze te Pireneje, ale pięknie. A tu gdzieś leci mewa, tylko nie wiem, czy ją chwycę jest. Słyszycie? Te odgłosy? Tam siedzi. Chciałem jeszcze powiedzieć, że nie sądziłem, że jest taki duży problem z wodą w kamperze. Non-stop się kończy. Zwłaszcza czteroosobowej rodzinie, która właściwie wszystko, co robi, robi w kamperze. Ostatnia przebitka z kamper parku. Zobaczcie, kto do nas przyszedł. <laughs> Maciek buty zakłada. Słuchajcie, tu jest naprawdę mało miejsca jednak na 4 osoby.
A jeszcze babućkę nie wziąłem.
Tak, ale takie zimowe, tak, bo gdybyśmy to wszystko wystawili sobie na zewnątrz, po drugie są te kurtki wszystkie, tak, to by było łatwiej, a my nie możemy wystawić. Zobaczcie, tutaj mamy camping Sałata. Tylko że jest niestety zamknięty. Tak wygląda mniej więcej. Idziemy sobie po tym Roses, wyszliśmy. Tam już widać chyba morze i zobaczcie, jak jest pusto. Po prostu nikogo nie ma na Sylwestra tutaj. Najważniejsza rzecz tutaj, czyli palmy. O, zobaczcie od razu zdjęcia. Palmę, widzę palmę. Hej, palma! Mama mi zdjęcie zrobiła. A zobaczcie, jakie tu są wielkie palmy. O, zobaczcie, jakiego kaktusa, to chyba opuncja taka, nie? O, i taki, jak ten się nazywa? Aloes? Coś jak aloes.
To jest agawa.
Ale agawa, aha. Wielka agawa. Ale zobaczcie, jaka wielka.
Wszyscy się podniecili.
O, zobaczcie, wszyscy nagrywają.
Jedno to jest agawa.
<laughs> To zabawne jest. Mama, rób zdjęcia, bo ja nie robię. A tu mamy morze. Zobaczcie, jakie słońce strasznie razi. Ono jest nisko może, dlatego tak razi.
Ja nie wziąłam okularów. Palma. Mama z Hiszpania.
Zobaczcie, jakie cudne palmy i roślinne.
Wiecie, ja wam wydam, mogę coś oświadczyć, mogę wydać oświadczenie?
Maciek oświadczenie wydaj, uwaga.
Moi rodzice są fajni.
O, a ja mam, mogę ja wydać oświadczenie? Mój syn jest super.
Jej, kochamy się.
Zobaczcie. I mamy promenadę. O, Jula też nagrywa. Julka w masce to ciężko.
Plaża była plaża.
Staniemy mamie do zdjęcia. No i wchodzimy tutaj na plażę.
Mogę
Nie ma wiatru. Chociaż tyle. Piaseczek bardzo grząski. O, zobaczcie, pokażę wam ten piasek tu w Roses. Coś takiego.
Fajnie nam się w aucie w ogóle falami było.
I jesteśmy na plaży. Tak tu wygląda. Wszyscy fotografują. Zdjęcia robią. A tu mamy góry. I pod słońce. Słońce naprawdę nieźle daje. Zobaczmy, czy ciepła woda. Jak to zobaczyć, żeby nie zamoczyć butów? Może poczekamy na dłuższą falę. No woda taka nie za zimna, powiem szczerze. Nie za zimna. Z 15 stopni, może 16.
Wypatrzyliśmy, co wypatrzyliśmy?
Jak ja jestem dziecinny, jak ja wchodzę rzeczy.
Nie, słuchaj, ja też lubię na takie pajęczyny wchodzić. Też jestem dziecinny.
Tak głupi, ale takie zabawne, tak to lubię robić. Strasznie mi skała.
No, ja też. A zobaczcie, taka skałka do wspinaczki.
Myślę, że ta skała jest postawiona, czy to jest...
Nie, to jest specjalnie taka do wspinaczki. Aha, czy ostanie co jest? Nie wiem, wydaje mi się, że tak ktoś ją tu postawił.
Znaczy to replika bardziej mam wrażenie, jak wzięła pani, jak normalnie.
No. No i Maciek wchodzi na pająka. Uwaga, las. Ale daje. Zobaczcie, i już jest na szczycie prawie. Dojdzie czy spadnie? Jak myślicie? O, spadł. Jest! Brawo ty!
Jej. Chcę nagrać.
No ale nie spadnij.
<laughs> Mama też jest dziecinna.
Haha, mama wchodzi na pająka. Mama, nie wiem, czy on wytrzyma.
Mamo, bo ja spadnę, poczekaj. No to
Chociaż w sumie mama lekka jest bardzo. Widzisz, jakiś dorosły wchodził i się zerwało.
to
Nie no, tata na pająka. To by się cały pająk, no. Mama też weszła dalej. Nie, nie wchodź dalej, bo to wiesz.
No nie wiem, co daj, no
Wiecie co, z tymi maseczkami to niestety strasznie mi okulary parują.
Tato! Tato!
Oho, tato, tato.
Nagraj, jak schodzę.
Maciek już schodzi. Wszedł, coś tam nagrywał na górze. No, tu jest lina zerwana. Julka jak była mała, to nie przepuściła takiemu pająkowi, nie? Dobra, a teraz sprawdzam mój mikrofonik. Jak się sprawdza na tle tych fal, które szumią. Aha. Szumią fale i ciekawe, czy mnie będzie słychać. Idziemy sobie po plaży. Będzie trzeba porządnie buty wytrzepać przed wejściem do kampera. Oho, Maciek dorwał jeszcze jedno urządzenie.
Na ten. Ja to potem
Powiem wam, że to słońce grzeje i mi robi się gorąco.
Mi w uszy tylko.
Niestety.
Ale nie, mi się robi w uszy gorąco.
Ałajcie. Widzicie, co się dzieje? Okulary parują. Maseczka spada.
Mi się uszy gorąco robi, ale jednak uszy mam zimne.
Strasznie się z tym męczę.
Tak, to się dzieje.
Zobaczcie, siatkówkę grają. A tutaj zobaczcie, taki basenik przy samej plaży.
O, mogę twój dosyć odcinku?
Tylko że pusty. A tutaj zobaczcie, te palmy po prostu rosną centralnie na plaży.
No, ja to muszę nagrać.
Widzieliście kiedyś palmy, co w piasku se rosną? Las palmowy na plaży.
Zobaczcie, tu mamy port i ujście rzeki.
Której nie z nazwy nie znamy.
Tak, nie znamy nazwy tej rzeki, więc nie będę tutaj podawał. Idziemy po falochronie. Generalnie uwielbiamy sobie po falochronach chodzić, gdziekolwiek nie są. Dobra, doszliśmy do końca cypelka i tutaj mamy widok na Pireneje. Zobaczcie, szczyty są ośnieżone. Piękny widok. Spróbujemy przybliżyć leciutko. O tak. Ale ładnie. Hiszpański styl życia. Bardzo to lubimy, że ludzie tutaj na dworze często żyją.